Tak wygląda park w budowie, w przebudowie. Nawierzchnia, która utrudnia poruszanie się rowerzystom, matkom z wózkami, na dzie- z wózkami i z dziećmi, osobom niepełnosprawnym. Zobaczcie. Tutaj były te zabytkowe tuje, które wycięto i posadzono nowe tuje, które schną, usychają. Nowe tuje usychają. Proszę, tutaj matka z dzieckiem właśnie zasuwa po tej nawierzchni, takiej specjalnie nierównej. A tu rowerzysta oczywiście wybiera tą gładką część, a nie tą szorstką. Cóż, można powiedzieć, zachowuje się racjonalnie. Tak wygląda ta różanka tak zwana, czyli, czyli coś, co zaraz o, róże usychają. Drewno gnije już na wstępie. O, Straż Miejska czuwa nad porządkiem. Tutaj widzę jakieś te pochylnie. Fontanna nie działa przy praczkach, czy...
Jan Kochanowski, wielka postać. Cieszę się, że z jego twórczością spotkamy się na nowo, być może na nowo ją odkryjemy, bo, bo, bo każdy rok przynosi nam nowe wielkie nazwisko i, i, i powrót do tego, aby do tej klasyki sięgać. Ona się, proszę Państwa, nie starzeje. Odkrywajmy ją na nowo, cieszmy się przygodą i tym razem spotkaniem z mistrzem Janem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Drodzy Państwo, jest z nami gospodarz tego przepięknego miejsca, czyli Różanki, Tadeusz Truskolaski. Panie prezydencie, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Cieszę się, że właśnie Różanka, nowo odrestaurowane miejsce w Parku Planty, będzie uczciła piękno twórczości Jana z Czarnolasu. Jeżeli chodzi o mnie, to zawsze lubiłem czytać od, od dziecka. Nauczyłem się bardzo wcześnie czytać, już w wieku pięciu lat. Czytałem bardzo dużo książek. Wtedy, kiedy jeszcze nie było telewizora, telewizji, no nie, telewizja była, telewizora nie było w naszym domu. To oddawałem się pasji czytelniczej. Ciężko mi było książki oderwać, często było to zarywane noce.
Była to taka pasja. Myślę, że dzisiaj trochę trzeba pomagać, żeby tę pasję zaszczepić i to, to promowanie czytania jest niezwykle ważne. No któż nie zna fraszek Jana Kochanowskiego, tak, czy, czy na lipę, prawda, gości się liściem, odpocząć sobie, czy kochasz na zdrowie, nikt ci nie dowie, jak to smakujesz, aż, aż się zepsujesz, czy też na koniec jednego wiersza Polak se nowe przysłowie dokupił, że i przed szkodą, i po szkodzie głupi. Te, te słowa są ciągle aktualne, mimo, mimo że to był, że to był renesans, a jednak ci wielcy wieszczowie mają myśli, które i powiedzenia, które się w ogóle nie starzeją i trzeba je przypomnieć. Także cieszę się, że Białystok się włącza, Województwo Podlaskie, pan marszałek zorganizował tę akcję Narodowego Czytania.
Dziękuję serdecznie. Drodzy Państwo, organizatorem Narodowego Czytania jest od wielu lat Książnica Podlaska imienia Łukasza Górnickiego w Białymstoku, z czego jesteśmy bardzo dumni. Dlatego zabranie głosu proszę teraz dyrektor Książnicy Podlaskiej, panią Iwonę Gaweł.
Szanowni Państwo, ja przede wszystkim bardzo się cieszę, że jesteśmy tutaj wszyscy razem, że czytanie łączy i zapraszam serdecznie do wspólnego poznawania twórczości Jana Kochanowskiego, który był wybitnym poetą epoki renesansu, którego dzieła nieustannie się wracają i noszą w sobie uniwersalną prawdę, wartości, wartości, które są dla kolejnych pokoleń właściwie takie same, ponieważ Kochanowski, jak wszyscy wiemy, on podawał sobie filozofię stoicką, która jest cudowną filozofią i jest filozofią Złotego Środka przede wszystkim, czego, czego myślę, że i sobie, i Państwu życzę, żebyśmy tego środka faktycznie szukali, ale przede wszystkim poezja Kochanowskiego to jest niezwykły obraz czasu dawny, yy, która jest pełna refleksji na temat życia ludzkiego, na temat praw yy, w tym życiu funkcjonujących i, i refleksji nad życiem i światem, ale też Jan Kochanowski miał taki bardzo subtelny humor i poeta w swoich igraszkach, i pieśniach, i przekazywał emocje i wartości, które cały czas pozostają aktualne, pozostają zrozumiałe dla aktualnych pokoleń, prawda? Więc to w nich odkrywamy mądrość, odkrywamy humanizm, piękno języka polskiego i te wszystkie wartości przetrwały próbę czasu i wciąż są dla nas ważne. Więc zapraszam raz jeszcze do udziału w Narodowym Czytaniu, które odbędzie się szóstego września o godzinie od jedenastej do czternastej w Parku Różanka w Białymstoku.
I to właśnie doskonała okazja, żeby wraz ze wszystkimi celebrować i na nowo odkrywać niezwykłą poezję Jana Kochanowskiego. Zapraszam Państwa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, chciałem, chciałbym przypomnieć, że patronat na Narodowym Czytaniu w Białymstoku objął wojewoda podlaski Jacek Brzozowski, prezydent Białegostoku Tadeusz Truskolaski. Jak pani dyrektor już powiedziała, spotykamy się o godzinie jedenastej tutaj w Parku Różanka szóstego września. O dwunastej natomiast zapraszamy do wysłuchania wystąpień i lektury w wykonaniu zaproszonych gości, w tym prezydenta Białegostoku, wojewody podlaskiego oraz marszałka województwa podlaskiego. Osoby, które przyjdą i przeczytają fragment albo cały tekst Jana Kochanowskiego, otrzymają gadżety, upominki, książki z fraszkami, trenami i z pieśniami Jana Kochanowskiego, a także gałkę wyśmienitego loda. Więc postaramy się stworzyć wspaniałą ucztę kulinarną, ale przede wszystkim intelektualną i literacką i będziemy się cieszyć niezwykłą pogodą i tym wspaniałym miejscem. Drodzy Państwo, przekazuję naszych wspaniałych gości Państwu. Jeśli macie jakieś pytania, serdecznie zapraszam.
Państwa ręce.
Tak jest.
Dziękuję bardzo.
Ja chciałem zapytać o nawierzchnię parku teraz wykonywaną, która utrudnia poruszanie się rowerzystom, osobom niepełnosprawnym na wózkach inwalidzkich.
Co?
Mat... Nie, chodzi mi o ten bruk taki układany przy tym równym granicie. To ma spowalniać, rozumiem, na przykład rowerzystów, tak?
To jest, tak, to jest uzgodnione, to jest miejsce, miejsce, które jest objęte ochroną konserwatora zabytków, to jest gminy.
To niedobrze dla tych osób.
Drodzy Państwo, bardzo proszę. Dziękuję serdecznie, dziękuję Pani Wojewodo, Dziękujemy bardzo.
Dzięki pani dyrektor. I, i miłego powodzenia, tak? Tak, powodzenia. Słuchaj, to powodzenia, ja tylko patrzę. Chyba, chyba tylko w ręku, bo
Ja to Przy tym chcemy
Co, damy przy tym?
ja, ja
nagrywać, przy tym stoliku chcemy nagrywać, czy chcemy Tam jest czerwona, to najłatwiejsze.
Nie wiem, czy... Nie, wspólne zdjęcie robimy jeszcze?
Bo czarna jest, jeszcze chyba jest niebieska, czy jaka jest?
Ale
Ja spróbuję więcej.
Ja bym to zrobił też jakiś fajny.
a,
Wczoraj pojechałem.
bardzo dziękujemy. Teraz my jakieś nagranie mamy.
Miałem zosta- zostawić pracę.
Ma, małe nagranie, tak?
To tak.
Oto są praczki białostockie.
Tak to wygląda. No jeszcze tą tablicę wam nagram zaraz. Mógłbym recenzję strzelić tej różanki całej, ale tak jak w przypadku tężni, można powiedzieć, kompromitacja i żenada. Za wiele milionów publicznych pieniążków. I tu przypomnijmy tą tablicę, która mówi o tym, że zaczynamy rewaloryzację Parku Planty. trzy tysiące róż. Szacunkowy koszt odnowy Parku Planty trzydzieści milionów. Jak widać, opóźnienie mamy, bo drugie półrocze dwa tysiące dwudziestego czwartego roku minęło już dwa lata temu. Więc tutaj się poniewierają dalej robotnicy na budowie, bo tutaj były tuje zabytkowe, które wycięto. Tam powstaje fontanna. Wcześniej jak fontanna była uruchomiona, to w szpitalach brakowało wody. No i jeszcze do tego dochodzi ta przebudowa ulicy Akademickiej, gdzie chodzi o to, że zamiast odkorkować centrum, zrobić ulicę dwukierunkową. Bardzo ważna ulica, bo jest to dojazd karetek do szpitalnych oddziałów ratunkowych w Białymstoku, obydwu obecnie, które pełnią dyżury na zmianę. Więc nie, ulica Akademicka dalej będzie jednokierunkowa i będzie zakorkowywać po przebudowie centrum miasta jeszcze bardziej. Także cóż można powiedzieć? Brawo dla głupoty. Wyciąć najlepiej wszystkie drzewa, posadzić róże, a jak mówi przysłowie, nie czas żałować róż, gdy płoną lasy. Mówię właśnie o tej nawierzchni, po której idziemy, która ma właśnie utrudniać, zniechęcać rowerzystom na przykład, czy yy, niestety też ludziom na wózkach, czy matkom z dziećmi poruszanie się, bo wiadomo, że ta gładka nawierzchnia jest bardziej przyjazna do toczenia się kółek, a ta jest specjalnie tak zrobiona po to, żeby, żeby zniechęcać do toczenia się kół.
A nie urzędnik.
Także kołem historii blokujemy tutaj poruszanie się.